Witajcie w kolejnym materiale wideo poświęconym AndroidTV. Jestem właśnie po aktualizacji systemu mojego telewizora z wersji Android 5 do wersji Android 6. Aktualizację wykonałem za pomocą pendrive'a umieszczonego w porcie USB, a więc pobrałem pliki instalacyjne ze strony Sony i wgrałem na telewizor. Aktualizacja przeszła bez większych problemów, a w zasadzie bez żadnych problemów. Mój model telewizora to Sony Bravia W755C i potwierdzam, że wszystko działa, możecie aktualizować. Jeżeli przyjrzymy się informacjom na polskich forach poświęconych telewizorom, na zagranicznych forach poświęconych telewizorom, dowiecie się, że nie ma żadnych problemów z tą aktualizacją. Możecie ją instalować ręcznie, możecie też czekać na tą automatyczną aktualizację. Także zachęcam również Was, jeżeli macie chwilę czasu i wolnego pendrive'a, aby wykonać tą operację. W opisie do tego filmu znajdziecie link do strony, z której będziecie pobierać oprogramowanie. Aby się upewnić, że Wam podaję właściwy i oryginalny link do strony Sony, możecie sobie sprawdzić certyfikat SSL, ewentualnie skorzystać z wyszukiwarki Google i po prostu wyszukać sobie tą stronę samodzielnie. Tutaj macie wszystkie informacje dotyczące tego, co pobieracie oraz jaki to powinno mieć to rozmiar. Również znajdziecie informację, konkretną instrukcję, w jaki sposób pobrać tą aktualizację oraz jak ją zainstalować. Z tej instrukcji interesuje Was przede wszystkim to, aby po pobraniu pobrany plik zajmował określoną ilość miejsca na dysku komputera oraz że trzeba ten plik później rozpakować, a jego zawartość umieścić na urządzeniu USB. Jeżeli chodzi o samą aktualizację, no to tu jest najważniejsza informacja, że trzeba włączyć telewizor, włożyć ten pendrive do portu USB i poczekać, aż instalacja się uruchomi. Zaczynamy w takim razie od początku. Przechodzimy na dół strony. Tu jest taka opcja przeczytałem oświadczenie, zaznaczamy je, zgadzamy się z warunkami i regulaminem, klikamy przycisk pobieranie i w tym momencie nasz plik pobiera się. Ja go anuluję ze względu na to, że plik już mam pobrany. Możecie sobie oczywiście przeczytać regulamin. Tak naprawdę nie dotyczy on użytkowników, którzy pobierają i aktualizują telewizor. Dotyczy on raczej osób, które chciałyby to oprogramowanie w międzyczasie też zmodyfikować. No i nie wiadomo, co z tego wyniknie. Przechodzimy do folderu, do którego pobrał nam się plik. Jak widzicie, jest to archiwum skompresowane. Klikamy prawym przyciskiem myszy, właściwości. Tu mamy taką pozycję jak rozmiar i ten rozmiar, czyli 500 145, porównujemy sobie z informacją na stronie internetowej, która wskazuje, że pobrany plik powinien zajmować określoną wartość. Jest to 500 145 bajtów, czyli jest OK. Kolejnym krokiem będzie rozpakowanie tego archiwum i tutaj możecie skorzystać z dwóch opcji. Jeżeli macie jakiś program do pakowania i rozpakowywania, ja mam na przykład 7zipa, to klikamy sobie w niego wypakuj do. Jeżeli nie macie żadnego oprogramowania, to po kliknięciu prawym przyciskiem myszki jest tutaj dostępna taka opcja jak wyodrębnij wszystkie. Jest to narzędzie Microsoftu, które pozwala również rozpakowywać archiwa zip. I wybieracie sobie folder, do którego macie to rozpakować i klikacie przycisk wyodrębnij. W ten sposób powstanie Wam folder z rozpakowanym plikiem, a w tym folderze znajduje się plik instalacyjny. Przechodzimy w tej chwili do mojego komputera. Zamykamy zbędne okna, mój komputer. Ja mam włożonego SanDiska, ten SanDisk ma 4 GB. Zanim rozpocząłem aktualizację, wybrałem prawym przyciskiem myszy opcję formatuj i tutaj zostawiając FAT32, koniecznie nie zmieniajcie tego formatu i upewnijcie się, że pendrive'y, z których korzystacie, mają FAT32. Wybieram szybkie formatowanie i klikamy opcję rozpocznij. Dysk zostanie w tym momencie wyczyszczony, a ostatnim krokiem, jaki muszę tak naprawdę wykonać, to jest umieścić ten plik, który został wypakowany, bezpośrednio na pendrive'ie, który będę później wkładał do portu USB mojego telewizora. I to wszystko. Tyle musicie zrobić na samym komputerze. W ten sposób przygotowujecie pendrive'a do instalacji i aktualizacji. Kolejnym krokiem trzeba podejść do telewizora, dostać się do jego zaplecza i sprawdzić porty USB. Według Sony głównym portem USB jest port oznaczony ikonką REC, ewentualnie MHL. To jest główny port USB, do którego tego pendrive'a powinniście włożyć. Jeżeli macie wątpliwości, wkładajcie po kolei do każdego portu USB telewizora. Pod którymś portem aktualizacja powinna sama się uruchomić. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby włączyć wcześniej telewizor, dopiero później wkładacie pendrive'a do portów USB. Jeżeli będzie wszystko ok, aktualizacja zostanie wykryta, na ekranie pojawi się informacja, że w tej chwili trwa kopiowanie plików. Jeżeli z jakichś powodów by się zdarzyło, że sprawdzicie wszystkie porty USB, a aktualizacja nie ruszy, to po pierwsze upewnijcie się, że rozpakowaliście ten plik i wrzucacie właściwy plik na pendrive'a. Po drugie, zrestartujcie telewizor. Trzymając przycisk Power przez 10 sekund telewizor uruchomi się ponownie. Wtedy spróbujcie od nowa włożyć pendrive'a do portu USB i zobaczyć, czy aktualizacja wystartuje. Jeśli po tych dwóch zabiegach aktualizacja nadal nie startuje, no to przykro mi, albo macie problem z pendrive'em, albo macie problem z portem USB w telewizorze. Na 99% trzeba zmienić po prostu pendrive. W kolejnej części filmu pokażę Wam, jak przebiegała ta instalacja. Dodam tylko od siebie, że przed uruchomieniem aktualizacji ja przywróciłem swój telewizor do ustawień fabrycznych. Czyli wyczyściłem go i zostawiłem na nim tak naprawdę samego Androida w wersji 5. Zrobiłem to dlatego, że chciałem mieć pewność, że zostanie wyczyszczony cały system ze wszystkich zbędnych śmieci i kiedy zaktualizuję oprogramowanie, będę miał już tylko oprogramowanie w najnowszej wersji, nawet jeśli będę je później reinstalował kilka razy. Nie musicie tego robić, możecie oczywiście zaktualizować telewizor z ustawieniami, które macie już wprowadzone, ze wszystkimi aplikacjami.
To oczywiście zostanie zapamiętane, więc kiedy skończy się aktualizacja, będziecie nadal mogli korzystać z systemu tak, jakby nic się po prostu nie wydarzyło. Decyzja zależy od Was. Ja wybrałem wariant z czyszczeniem od nowa. No, wychowałem się na Windowsie i gdzieś tam z doświadczenia wiem, że zawsze był format dysku, a dopiero później instalacja i tak było najlepiej. Mieliśmy wtedy pewność, że wszystko zostało zainstalowane poprawnie. W wariancie, w którym aktualizujecie system, który już jest skonfigurowany, oczywiście nic się nie zmienia, czyli po ponownym uruchomieniu macie tak naprawdę zaktualizowany system, wszystkie ustawienia, aplikacje zostają na swoim miejscu. Jeżeli tak jak ja wyczyścicie system wcześniej, no to trzeba będzie telewizor oczywiście od nowa skonfigurować. Pierwszą rzeczą, którą Sony Was poprosi, którą telewizor Was poprosi, to będzie podłączenie konta Google. Tutaj możecie skorzystać z dwóch opcji. Będzie to podłączenie albo za pomocą strony internetowej, albo za pomocą wpisania loginu i hasła bezpośrednio na telewizorze. No i później już przechodzimy dalej do konfiguracji telewizora.